Czy jestem jakoś bardzo zainteresowany serią gier Assassin's Creed? Niekoniecznie. Czy udało mi się zagrać w przedpremierową wersję zbliżającej się części? Nie, i nawet nie mam zamiaru. Czy mimo wszystko wypowiem się na temat Shadows i samego Ubisoftu? Oczywiście, że tak. To, co dzieje się w internecie, to patologia. Nie da się, no po prostu nie da się nazwać tego inaczej. Wielka firma tworząca gry rozdaje kody tylko tym, którzy nie chcą bądź nie potrafią krytycznie analizować. Określone persony zasłaniają się tym, że zamieszczone przez nich materiały są tylko pierwszymi wrażeniami, a nie recenzjami. Z kolei każdą opinię podchodzącą pod krytycyzm odbijają słowami, że im się gra po prostu podoba. Kompletnie zapominając, że mają spory wpływ na masę osób, którzy będą podpierać się tymi pierwszymi wrażeniami podczas dokonywania wyboru odnośnie zakupu. Działo się tak dawniej i dzieje się tak teraz, co jest dla mnie kuriozalne. Od strony studia pewnie wygląda to bardzo korzystnie, bo za kodzik warty maks 300 zł mają zapewnioną reklamę od osoby, dla której wchodzenie wielkim firmom w dupy to przyjemność, ale z perspektywy zwykłego gracza chcącego dobrych gier nie wygląda to już tak ciekawie. Zaryzykowałbym nawet stwierdzenie, że jest to swego rodzaju oszustwo. No bo jak inaczej nazwać materiał, który zamiast przedstawić zero-jedynkowe aspekty skupia się na odczuciach grającego? Jak inaczej można patrzeć na opinię osoby, dla której minusy nie istnieją bądź są przedstawiane jako plusy? Jak postrzegać twórcę, który sprzedał się jak najtańsza dziwka tylko po to, by móc wrzucić filmik wcześniej niż wszyscy? I końcowo, co myśleć o firmie, która boi się krytyki na temat ich produktu? Kiedy wielcy deweloperzy nauczą się w końcu, że to właśnie krytyka jest motorem napędowym postępu? No bo czy, dajmy na ten przykład, pisarz, szukając beta readerów do swojej nowej książki, oczekuje jedynie poklasku i pochwały, czy jednak chce otrzymać krytyczne i rzeczowe argumenty, dzięki którym będzie w stanie polepszyć swoją opowieść? Prawda jest taka, że Assassin's Creed Shadows nie będzie dobrą grą. Nie muszę nawet w nią grać, żeby wysnuć takie stwierdzenie, gdyż po to udostępnia się przedpremierowe materiały, żeby każdy sam mógł wyrobić sobie opinię. Niegdyś byłem całkiem sporym fanem tej marki, ukończyłem wszystkie jej części, nie licząc Liberation, i nadal darzę ją jako takim sentymentem, ale patrząc obiektywnie, to nigdy nie były porządne gry. Każda kolejna część była po prostu kopią poprzedniej. Zmieniło się to dopiero przy Origins, lecz potem znowu nastąpiło to samo. Ubisoft ma na koncie masę dobrych produkcji i nie mówię tego bynajmniej w ironiczny sposób, ale w przypadku Asasynów wykazuje się straszliwym lenistwem. Zero innowacji, zero poszanowania dla własnych konsumentów. Oglądając przedpremierowe gameplaye, ciężko uwierzyć, że ów gra wychodzi w tym roku. Rozgrywka jest podróbą tego, co było w poprzednich częściach, lecz jest to podróba, która jest jednocześnie regresem. Assassin's Creed Shadows nie ma żadnego podjazdu do gier takich jak Sekiro czy Ghost of Tsushima. Każdy przeciwnik jest zupełnie taki sam i chodzi mi tu o aspekt mechaniczny, a nie wizualny. Absolutnie wszystkie ciosy są podświetlone, bo przecież żyjemy w erze idiotów, a kombosy nie przekraczają liczby 3 do 4 ciosów, gdyż reagowanie na ich większą ilość mogłoby okazać się dla niektórych za trudne. Po tym, co widziałem, mogę z całą pewnością stwierdzić, że potyczki i ze zwykłymi przeciwnikami, i bossami są tak ciekawe jak leżenie plackiem na łóżku i wpatrywanie się w sufit. Z jednej strony czego można się spodziewać od serii gier, której pierwsze części polegały na przytrzymywaniu jednego przycisku i wciśnięciu innego w momencie ataku przeciwnika, by od razu go pokonać, ale z drugiej Shadows jest dla Ubisoftu jak być albo nie być, więc racjonalnym byłoby bardziej się postarać.
W swojej opinii na temat Cyberpunka 2077 wskazałem idiotyzm przeciwników, określając ich jako postacie posiadające tylko dwie linijki kodu, lecz Ubisoft pokazał, że potrafi spierdolić AI jeszcze bardziej. Co to kurwa jest? Jakieś zawody w to, kto stworzy najbardziej zjebaną grę? Wrogowie w Shadows to takie absolutne bezmózgi, że w samym środku walki postanawiają schować broń. Podczas skradania się wygląda to jeszcze gorzej, bo ani nie reagują odpowiednio na określone zdarzenia, jak wybuchające garnki czy krzyczący z powodu nabicia na ostrze katany towarzysz, ani nie dostrzegają skradającej się postaci, nawet jeśli ta znajduje się kilka metrów od nich. Z tego co pamiętam, w starszych asasynach przeciwnik mógł dostrzec protagonistę, nawet jeśli ten stał wyżej. Tutaj jednak obszar widzenia wrogów nie sięga dalej niż jego wzrost, a i to nie zawsze jest pewne. Jakim cudem Dishonored, Styx czy nawet Thief, czyli gry mające premierę naprawdę kawał czasu temu, potrafiły w skradanie, a najnowszy Assassin wygląda, jakby był kierowany dla bezmózgów? Może faktycznie tak jest, zważając na to, że jeśli gracz zginie podczas walki z trudniejszym przeciwnikiem, to po odrodzeniu się na jego miejscu pojawi się słabsza wersja i to bez pancerza i bez oręża. Chociaż to akurat mógł być jakiś błąd, który nie będzie miał miejsca w premierowej wersji gry, co jednak niczego nie zmienia. Sam świat wcale nie powala. Warstwa graficzna mogłaby mieć swój urok, ale wszystkie pomniejsze niedociągnięcia skutecznie go niszczą. Feudalna Japonia w Assassin's Creed Shadows jest płaska jak skurwysyn. Cienie nie posiadają żadnej głębi, a teren wygląda, jakby był tworzony od poziomicy. Same postacie to powtórka z tego, co było we wszystkich poprzednich asasynach, a odnośnie dubbingu... Ja pierdolę.
I'm ready for you to tell me what the shrine fortune says.
Who gave you that? It doesn't belong to you. You shouldn't be here.
Mam wrażenie, że sztuczna inteligencja zrobiłaby to o wiele lepiej. Jeszcze te animacje i ekspresje twarzy. Naprawdę w tej firmie nie zatrudniono nikogo kompetentnego? A no tak, przecież teraz liczy się odpowiednia dywersyfikacja, a nie faktyczne umiejętności zatrudnianych. Na temat eksploracji nie jestem w stanie się zbyt wiele wypowiedzieć, ale bądźmy szczerzy, czy można spodziewać się czegoś innego niż tych zajebanych pytajników?
Leave me alone!
Odnośnie Yasuke jest tyle kontrowersji, że nawet ktoś nie interesujący się asasynami musiał się z nimi spotkać. Byłem i wciąż jestem pesymistycznie nastawiony do umieszczenia czarnoskórego mężczyzny w feudalnej Japonii i nazwania go samurajem, bo nie widzę w tym niczego innego jak tokenizmu i nazywajcie mnie jak chcecie, zdania nie zmienię. W porównaniu do Naoe Yasuke jest tylko wielkim osiłkiem. Nie potrafi się skradać, nie jest zdolny do wspinania, zauważyłem też, że zadawane przez niego obrażenia nie różnią się jakoś bardzo od obrażeń zadawanych przez Naoe. Ale hej, może wybijać ściany, toż to mechanika zmieniająca całą grę. Nie mam i nie będę mieć nic przeciwko czarnoskórym postaciom w grach, ale pod warunkiem, że będą wprowadzane w sposób sensowny i nie cuchnący żadną ideologią. Śmieszny jest również temat cenzury japońskiej wersji gry. W tej czarnoskóry protagonista nie może ścinać głów swoim wschodnim wrogom, a dodatkowo zamiast być samurajem określa się go jako Ikkitousen, czyli potężnego wojownika zdolnego stawić czoła tysiącom wrogów. Koniec końców mam jednak wrażenie, że chuja to zmienia. Nigdy nie zrozumiem deweloperów takich jak Ubisoft. Zamiast stworzyć po prostu dobrą grę, bo nikt nie wymaga od nich niczego więcej, idą po linii najmniejszego oporu z nadzieją, że tępi gracze i tak kupią ich produkt. I tak, tępacy pewnie już nawet zamówili preorder, ale co premierę nowej gry pojawia się więcej i więcej osób, którzy mają dość bycia wykorzystywanym przez wielkie korporacje.
Corps have long controlled our lives, taken lots, and now they're after our souls.
Zazwyczaj nie życzę nikomu źle, ale mam nadzieję, że Ubisoft upadnie i sobie ten głupi ryj rozwali. Może inni twórcy wyciągną z tego odpowiednie wnioski.